Witaj, przyjacielu. Słyszałem, że ostatnio często zastanawiasz się nad swoją drogą. Może i ty tak masz, że, że w ciszy nocy, gdy świat wokół spoczywa, w tobie budzi się nieustanny szum pytań, wątpliwości, tęsknot. Może też próbujesz pojąć, kim naprawdę jesteś i do czego zmierzasz w tym wielkim, niekiedy chaotycznym świecie. Rozumiem cię, bo sam tam byłem. W miejscu, gdzie drogi się rozchodzą, gdzie każdy krok wydaje się być ruchem na niewidzialnej szachownicy życia. To tu, w tych momentach zmagań, rodzi się nasza wspólna historia, tajemnica przemiany, droga do prawdziwej tożsamości. Zacznijmy może od pytania, które każdy z nas sobie stawia. Kim jestem? Jak dwie proste słowa mogą targać du- targać duszą tak mocno? Przymykając oczy, możemy zobaczyć siebie w różnych rolach, jako przyjaciela, członka rodziny, może pracownika. Ale po przebudzeniu, gdy zlewają się ze sobą świtające promienie słońca, dociera do nas to przeszywające zrozumienie. Jesteśmy czymś więcej niż tylko sumą naszych ról. Pamiętam jedno poranne przebudzenie, kiedy to, co kiedyś wydawało się pewne, zaczęło lśnić nowymi barwami. Pytanie o tożsamość przestało być kwestią zewnętrzną, zaczęło kształtować się z głębin mojego serca. Wtedy zrozumiałem, że poszukiwanie sensu to nie chwilowa eskapada, ale długa podróż. Być może ty też odczuwasz, że, że stawiane przez świat ramy są dla ciebie zbyt ciasne, że są jak odzienie, które już ci nie pasuje, bo wyrastałeś z roli, którą próbowano ci przypisać. Droga do prawdziwej tożsamości zaczyna się w momencie, gdy odważymy się zadać sobie najtrudniejsze pytania. Dlaczego jestem tu, gdzie jestem? Co naprawdę kieruje moimi decyzjami? Zmiana nigdy nie jest łatwa. Zdaje się, że natura czasu to nieustanne przepływanie bez możliwości zawrócenia, ale w tej szalonej podróży, przyjacielu, leży właśnie nasze błogosławieństwo. To, co przeraża, jednocześnie buduje most do nowych możliwości, do głębszego rozumienia siebie i świata. Nasza przemiana jest jak rzeka, której wody, choć zdają się być te same, nieustannie płyną i zmieniają. Może teraz, słuchając tych słów, czujesz, że twoja, że twoje życie to więcej niż kolejne dni napisane na kartach kalendarza. Może zaczynasz dostrzegać tę, tę delikatną nić, którą Bóg prowadzi cię przez labirynt codzienności. Jak cenne jest to zrozumienie, że każde doświadczenie, każda radość, każdy ból wnosi cię bliżej do rdzenia twojego bytowania. Historie nas wszystkich są tak różne, a jednak w tych różnicach kryje się piękno zrozumienia. Kiedy opowiadasz mi swoją historię, kiedy słyszę echo twoich wątpliwości, wiem, że nie jesteśmy sami. To nasze doświadczenia przeplatają się, tworząc niesamowicie skomplikowaną, a zarazem wspaniałą opowieść życia. Każdy z nas ma swoją drogę do odkrywania prawdy. Nie ma jednej odpowiedzi, jednego sposobu, jak to zrobić. Ale to poszukiwanie, ten niekończący się taniec z pytaniami i odpowiedziami jest właśnie tym, co definiuje naszą podróż. Nie proponuję gotowych rozwiązań, bo każdy z nas musi znaleźć własną ścieżkę. Jednak w tej podróży moje życzenie dla Ciebie, przyjacielu, jest proste. Abyś miał odwagę kroczyć tą drogą, która jest przeznaczona właśnie dla Ciebie. Abyś słuchał głosu swojej duszy, nawet gdyby szeptał coś, co wydaje się niemożliwe. Odkrywanie prawdziwej tożsamości to przemierzanie gęstego lasu, gdzie każdy krok wydobywa nowe, często zaskakujące krajobrazy naszych serc. Na zakończenie, choć nasza rozmowa się kończy, droga, którą masz przed sobą, wciąż się rozwija. Niech każdy dzień będzie dla ciebie kolejnym aktem odwagi. Odwagi bycia sobą, odwagi stawania się kimś, kim zawsze miałeś być. Dziękuję, że mogłem być częścią Twojej podróży, chociaż na ten krótki moment, kiedy nasze ścieżki przecięły się w łagodnym zakolu rzeki losu. Uśmiecham się do Ciebie przez odległość, z sercem pełnym nadziei, że spotkamy się na tej drodze przyjaźni. Może nie jutro, może nie za rok, ale kiedyś, w miejscu, gdzie prawdziwe tożsamości są ostatecznie objawione. Idź odważnie, przyjacielu. Idź w światło.